Witam Was bardzo serdecznie. Szybki wypad na ryby, dlatego nie witam się z Wami twarzą w twarz. No ale co, jak widzicie, pogoda mnie nie rozpieszcza. Deszczyk, lekki wiaterek. <laughs> Na szczęście lekki wiaterek, bo nie wiem, czy widzieliście na TikToku. Ostatnio wiatr był straszny. Otworzę kamerkę. Wiatr był przeokrutny. Jesteśmy na przypływie, na skałkach w Budę. Rzuciłem tego Westina, to jest Bultis bodajże. No ten z ogonkiem, ta gumka z ogonkiem. W kolorze Headlight i główka 75 gram. Jak widzicie, pozwalam opaść przynęcie na samo dno. Lekko naciągam i zaczynam nią grać. No jak widzicie, przynętę zmieniamy. Zakładamy sobie takiego kanibalkusia. Również na 75 gramach. Poprawię, bo jakoś się podniosło do góry chyba. Bo o. 75 gram. Sru tu tu tu. Chociaż sądzę, że efekt i tak będzie taki sam. Że dzisiaj po prostu gówno złowię. Celem jest aktualnie to złowić halibuta tak grubego jak walaszek. No może nie tak grubego, no dobra, nie aż tak grubego, ale podobnego chociaż. O, mamy rybę. Ohoho! Ładna ryba, ładna. Poprawimy wędkę. Zaciskamy hamulec. Pompujemy dziada. Tutaj nie mogę dać mu za bardzo luzu, tu jest dużo skałek. Już jedną fajną, dużą rybę tutaj straciłem na początku. Może nie jest duży, ale jest. Ojej. Wiesz co, kolego? Chyba cię zjem. Zobaczcie, jaki piękny. Patrzcie. Jest naprawdę bardzo ładny. Uwaga, uwaga, mamy rybę. Nie wiem co to, ale fajna rybka. O, ale walczy.
Czekajcie, po prostu na wodę nakieruję. Ja się zastanawiam, jak ja ją tutaj podniosę przy takim odpływie dużym. No, ale to już jest fajniejsza ryba niż ostatni dorsz. Tutaj przy kamieniach zacisnę hamulec. No dobra, wychodź. O! Jeszcze zaczął szaleć dodatkowo tu przy brzegu już. O, widzę go. Jaki fajny dorszyk. No nie jest <laughs> większy niż ostatni dorsz, ale wam powiem, że dużo fajniej walczył. O. Taki oto kolega, przyjaciel. Przepiękna rybka. No, <laughs> wam powiem, że już bardzo fajnie łupnął. Co jeszcze raz. Ostatnio też chyba się złowiłem dorsza. Rzucę wam, wkleję wam tutaj ten hol, co ostatnio tutaj był. Mi się wydaje, że po prostu już ryby zaczęły napływać tutaj, wiecie, w tą stronę z morza. Że zaczęły napływać. I tak jak wczoraj złowiłem dorsza tam, tak palcem pokazuję, tutaj w tym miejscu, to dzisiaj ten już wziął tu. To mam nadzieję, że to nie była pojedyncza ryba, tylko że będzie ich tam troszeczkę więcej. Na szczęście dzisiaj praktycznie nie wieje, chociaż znając życie zaraz zacznie. Jest bardzo duży, jest bardzo głęboki odpływ. Zobaczcie, po skałach widać. Odpływ jest bardzo... Czy no dużo wody odeszło, co się będę nad tym rozwodził. Jedyne co, no to taka mrzawka, taka ciągła mrzawka jest zimna. Ale to jakiś tam wielki problem nie jest. Ale wam powiem, że branie atomowe, jak sandacza. Tak łupnął. Wystarczyło chodzić i się doczekać tych brań, więc mam nadzieję, że to się zaczyna ten, że te ryby po prostu podeszły, że to się zaczyna ten okres dobry. Witam was znowu. Mamy kolejną rybę. I nie wiem, czy będzie większa, czy mniejsza, ale chyba większa. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Jak na razie próbuję ją od dna oderwać.
Chodź do papy. Gościu malinowy. Nie wiem, czy będzie większy szczerze. Ale chyba nie. O, w skały próbuje wejść, dziad. Nie ma tak łatwo. Mamy cię, kumpel. No, poczekajcie, jakoś go muszę wyciągnąć. Ech. Do góry, do góry, do góry. Opa. O. I mamy kumpla. Cześć, mordeczko. Wiesz co? Tobie już nie odpuszczę. No jak widzieliście, trafił nam się drugi ancymon. Nie mogłem wam pokazać, co z nim zrobiłem, żeby mi filmiku przypadkiem nie zdjęli. Ale na pewno będzie bardzo smaczny. Ach. Wydaje mi się, tak mówiłem wam wcześniej, wydaje mi się, że po prostu te ryby już zaczęły tutaj napływać. Bo wziął dosłownie z tego samego miejsca. No, zrobiłem parę powtórzeń, parę rzutów. Praktycznie że w tym samym miejscu wziął. No ale branie atomowe po prostu. Tak fajnie biorą dziady, że sobie nawet nie wyobrażacie tego. Bym powiedział, że tak jak sandacz dosłownie. Takie łupnięcia robią dzisiaj. No zobaczcie, na takiej wędce do 150 gram już taki nie za duży dorsz tak fajnie walczy. A wyobraźcie sobie takiego 7-8 kilo trzasnąć. To musi być frajda. Nie tak, żeby wam trzasnął i się zerwał, tylko go tak faktycznie wiecie, wciąć i wyciągnąć, no to musi być świetnie. Mi jak na razie większe ryby, <laughs> takie moje szczęście, że po prostu je traciłem głupio. No ale cóż. Ryba też musi mieć szansę ucieczki, jak to się mówi. I dosłownie one biorą, obydwa wzięły mnie przy takim podbiciu. No, takie podwójne podbicie. I tylko jak dotknę dna, nawet nie daję jej poleżeć, tylko automatycznie znowu podbijam. I w momencie właśnie, gdy przynęta opada przed samym dnem, miałem te brania.
No ale tego już czułem, jak mi w kamienie tutaj wchodzi, tutaj blisko. Już poczułem po plecionce, że plecionka po kamieniach troszeczkę się przetarła, czy tam fluorokarbon. No niestety coraz mocniej pada i coraz mocniej zaczyna wiać. Tak jak mówiłem. Mam nadzieję przynajmniej jeszcze 2-3 rybki złowić i pójdę w pizdu. Jak chodzi o ciuchy wodoodporne, to aktualnie używam tego najtańszego zestawu Grafa. Jeszcze mi nie przemógł, a droższego zestawu tutaj ani Savage'a, ani Grafa drugiego nie wziąłem, bo po prostu żal mi. No tak, tutaj, nie wiem, czy no pewno widzicie te skałki. Jak tutaj po tych skałkach by się gdzieś spierdzielił, czy coś, no to zestaw od razu do wyrzucenia. Cały by się podarł. Specjalnie kupiłem taki, no ten najtańszy, on chyba tam 400 zł kosztował. Żeby nie było mi go żal. Jakbym się zdupcył po tych skałkach. A wierzcie mi, że jest tutaj naprawdę ślisko. Mam buty, te moje myśliwskie trapery. I wam powiem, że one mają tą podeszwę antypoślizgową. I powoli zaczynam myśleć, czy nie zainwestować w te kolce. Jak będzie zimnie, jak tutaj będzie zima, to na pewno te kolce będzie trzeba kupić. Bo z tym żartów nie ma. Tak teraz dzisiaj to jest spokojnie, to tfu, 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 wypluć, żeby się nie stało. Jakbyś wpadł do wody, to jakoś tam się wyczołgasz z tego dzisiaj, przez taką pogodę. No ale taka pogoda, takie spokojne morze jak tutaj, jak dzisiaj jest, to jest naprawdę rzadkość. Trzeba bardzo uważać na skałkach, jak się łowi. Więc pamiętajcie, ryby ryby rybami, wędkarstwo wędkarstwem, najważniejsze jest wasze bezpieczeństwo. Tak samo jak teraz się zbliża sezon wędkarstwa podlodowego. Pamiętajcie o BHP, czy o bezpieczeństwie, jak łowicie z lodu. Już nawet nie będę mówił o jakiej grubości, no bo to jest kwestia dyskusyjna bardzo. Ale zawsze miejcie kolce ze sobą do wychodzenia z wody, czy wiecie, do wyczołgiwania się po lodzie. No i najlepiej by było, żebyście mieli jeszcze ten kombinezon wypornościowy, no ale Nie każdego na to stać i nie każdy sobie na to pozwoli kupić. No to przynajmniej, żebyście nigdy nie byli sami, żebyście zawsze linę mieli. Żeby ktoś was mógł wyciągnąć, jakiś kolega. Ja już raz w życiu pod lód wpadłem i wam powiem tak, że to nie jest nic przyjemnego, nic, co bym chciał powtarzać na pewno. Raz wpadłem i od tamtego czasu boję się po prostu łowić na lodzie. No chyba że lód ma te 30 cm, no to tam się nie boję, wejdę. Ale na cieńszy lód niż 15-20 cm nie wchodzę, boję się po prostu. Gdyby nie koledzy, których teraz bardzo pozdrawiam serdecznie, gdyby mnie nie wyciągnęli za linę, to najprawdopodobniej by dzisiaj mi tutaj nie było. Mam nadzieję, że moja mama tego nie słyszy. <laughs> O, jakie brania dziwne. Kurde, no. Wciąć tego nie idzie. O, jest. Oho, to coś fajniejszego. Na 3 razy brał. Ale jakie headshake'i to robi. To dorsz? Nie jestem pewien, wam powiem szczerze. Czy to będzie dorsz? Ale fajna ryba już będzie. Nie wiem, co to będzie. Ale chyba większy od tego dorsza, co wyciągnąłem. Tak się staram go holować, żebyście widzieli, jak wędka pracuje. O, to już jest fajny dorszyk. Oj, oj, oj. Jaki czerwony! To chyba jest ten dorsz rdzawy. Nie, to nie jest rdzawiec. Ale jakiś czerwony taki, bardzo fajny. Muszę po skałkach do niego zejść. O, trzeba uważać bardzo. Bardzo fajna rybka. Cześć, kolego. Czekaj, poczekaj, tu się uspokój. Za przypon i do góry. Wędkę odłożymy. Oj, nie mogę cię złapać, kumpel. Ojej, oj. Nie dewastuj mi sprzętu. O, obsrał mnie. Taka oto rybka. Jak widzicie, los się do mnie uśmiechnął.
No jak widzicie, zaczęło, kurde, no coraz mocniej wiać, wiatr się zmienił z drugiej strony, czyli nie wieje już mi z pleców, tylko wieje z tamtej strony, od boku. No wykonam jeszcze, tylko sobie zmienię miejscówkę tutaj niżej troszeczkę. O, tylko muszę być bardzo ostrożny, bo tu ślisko jest. Wykonam ze 2-3 rzuty i będę uciekał już po prostu. Bo wiatr się wzmaga i zaczyna coraz mocniejszy deszcz napierdzielać. Tam nie wiem, czy będziecie widzieli. Ło, aż mi w plecy zawiało. Tam to są te chmury tutaj, te góry, to tam są, no to jest sorka. Tam są góry, praktycznie ich nie widać, że są mgłę z deszczem i chmury. Więc jak widzicie, pogoda nie jest lekka, ale nie ma kurwa lekkiej gry. Nikt nie mówi, że wędkarstwo to lekki sport przecież. Miętusy, mięczaki ryb nie łowią. Niestety najczęściej jest tak, że kiedy jest dobra pogoda dla wędkarza, no to nie jest dobra pogoda na ryby. Bardzo często tak jest. Ale jak mówiłem kiedyś, ja pogodynką nie jestem, o pogodzie gadać nie będziemy. Tak na koniec, co chciałbym wam powiedzieć, to taki przepis, jakbyście tutaj przyjeżdżali według mnie, jak, tak wiecie, z wędkarskiego punktu widzenia, co jest wam potrzebne. No to, że ubrania, no to wiecie, to jest jedno. Najważniejsze jest to, żeby te ubrania były w 100% wodoodporne. Jak przyjeżdżacie na jesieni czy zimę, cieplejsze. Jak w lato, no wiecie, no zwykłe deszczaki, ale ważne jest to, żebyście również spodnie mieli wodoodporne i porządne buty. I rękawiczki. Ja mam neoprenowe tutaj kupione, norweskiego Lawsona, nie wiem jak to wymówić. Bardzo dobrze mi się sprawdzają. I powiem wam, że jest to bardzo ważne, ubiór, no bo <laughs> tutaj pogoda się zmienia dosłownie w pół godziny. Ostatnio tak mieliśmy, że kurde, taka piękna pogoda była, słonecznie, lekki wiaterek. Z kumplem się wybraliśmy na ryby, w przeciągu pół godziny, kurde, sztorm przyszedł. To wiecie, to nigdy nie ma nic pewnego, jaka pogoda będzie. Ale ubiór ubiorem, no to musi być dobre, to nie ma gadania. To musi być wodoodporne i to muszą być dobre ciuchy. Druga rzecz, wędka. Według mnie, no to żeby nie było, nie wypowiadam się na żaden inny temat, tylko na takie łowienie, jak ja teraz łowię, czyli ze skałek, pilkerami i gumami. No to tak według mnie to te 2,90 długość to jest minimum, naprawdę, żeby mieć jakieś te osiągi rzutowe.
Plecionka, no to no na pewno nie cienie niż 22, 23. To na pewno nie cienie, bo te ryby naprawdę mają powera i trzeba często... O, kurde. I trzeba często z nimi przeprowadzać hol siłowy. Wędka, no jak mówiłem, 2,90 do 80-90 gram, coś takiego. Ja bym szukał o akcji szczytowej, coś jak na sandacza bardziej. Żebyście mogli tą rybę zaciąć, wciąć odpowiednio szybko. No ale to tak samo bardzo ważne, żebyście pamiętali, że tu jest konieczny przypon z fluorokarbonu. I sobie teraz ja i nie robię. Na dnie macie tyle ostrych rzeczy, tyle skałek, że ten przypon z fluorokarbonu minimum 50 cm to jest rzecz obowiązkowa, bo po prostu przetrzecie sobie plecionkę. Kołowrotek, no to tutaj według mnie no to przede wszystkim trzeba dopasować do wędki. Nie będę mówił o żadnych firmach, ja osobiście używam, jak widzicie, Daiwy BG. Nie kupowałem ani Twin Powera, ani Certata specjalnie do tego, bo się bałem, że za szybko zniszczę ten kołowrotek na tych skałkach. No ale ważne jest to, żeby to był mocny kołowrotek, miał bardzo mocny hamulec, bardzo dużo siły w przekładni, no i żeby się mieściło dużo plecionki. No i również, żeby ta szpula była długa i szeroka, żeby te rzuty były jak najdalsze. No ale to już wiecie, wy sobie tam wybierzecie. Według mnie no te Daiwy BG, czy te Stradiki od Shimano, czy tam Daiwy, to takie najbardziej optymalne kołowrotki. Szedłbym w tym kierunku. No Daiwa BG, ten stary model jak tutaj, ta BB. Nie pamiętam, ona chyba 450 zł czy 500 zł teraz kosztuje. To będzie kołowrotek Świat i Ludzie. Ona jest fajna, bo ona ma parę rozmiarów i to jest 4,5 tysiąca. Ja go używam do wędki przy 150 gramach i spokojnie daje radę. No to jak chodzi o wędkę, to bym... A, i <laughs> bardzo ważna rzecz, nie zapominajcie, bo tutaj kolega się ostatnio zdziwił. Krętliki, agrafki kupujcie odporne na sól morskie. <laughs> Żebyście nie zrobili jak mój kolega z mieszkania. Co się dziwił, czemu mu te jego agrafki i krętliki mu przerdzewiały. Pamiętajcie kupić odporne na słoną wodę. No i plecionka tak samo, najlepiej było, żeby była to dedykowana do słonej wody. Bo ja kupiłem, jak widzieliście na pierwszych filmikach, miałem, no nie wiem, na dwóch wypadach ze sobą tą plecionkę miałem, to była Hype Tackla. Bo byłem w plecionie, żadnej innej plecionki grubej nie mieli, dali mi tą. I po prostu po dwóch wypadach na ryby, czy trzech, no za przeproszenie, że tak powiem, wypieprzyłem ją w pizdu, bo to jest tragedia, a nie plecionka.
I jak sami widzieliście, dzisiaj udało się złowić 3 dorsze. Fajne dorsze, nie takie małe jak ostatnio się brały. Wczoraj jednego też takiego przyjemnego dorsza złowiłem. Więc jak widzicie, coś się zaczyna dziać. Ten okres nie jest taki zły, coś może się poprawi. Pogoda jest słaba, no ale z pogodą to sobie poradzimy. I co wam jeszcze więcej powiedzieć? Bardzo wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmiku. Dzisiaj będę znowu żebrał. Poproszę o lajka, subskrypcję, dzwoneczek. I co? Widzimy się na następnych rybach. Sayonara!